Witam serdecznie, Odyniec z tej strony. Kolejny dzień, kolejny wypad. I moi drodzy, dzisiaj znowu będzie czaskanie bilonu, ale tym razem plaża, wejście numer 18 w Gdyni. I zobaczmy, jak to tutaj to wszystko wygląda. Dzisiaj jest pierwszy dzień, jak jestem nad morzem, gdzie jest słońce. I trochę tych ludzi może tutaj będzie, natomiast aż tak chyba przeszkadzać nie będę, więc śmiało można włączać sprzęt i zarobić na baterię, bo się kończą. Nie wiem, jak długo mi wykrywacz wytrzyma. Moi drodzy, przestudiujmy tą plażę, tym razem nie w Gimpie, tylko na Google Maps. Ja autem stanąłem tutaj na ulicy Świętopełka, dokładnie tutaj. I ta plaża wygląda mniej więcej tak, od mola aż w tą stronę tutaj po Sopot. I ja do Sopotu nie będę dochodził. Z tego co wiem, tutaj jest wejście zaraz przy scenie letniej teatru, więc tutaj ten rejon trzeba będzie dokładnie przeszukać. Tutaj jest teraz jakaś kawiarenka czy coś tędy, także koło tej kawiarenki trzeba będzie tutaj to przeszukać. I tutaj jest jeszcze jedno wejście, gdzie no po prostu ludzie wchodzą i tutaj ten obszar będzie bilonopędny, tak to nazwę. Kolejna sprawa, oczywiście ten pas przy samym morzu, najczęściej oblegany, tam też przejdę, bo ludzie też często tutaj zaraz na tym mokrym piasku, chociaż to są bardzo trudne warunki dla wykrywaczy, ale po tym mokrym piasku zazwyczaj chodzą z tego względu, że się nie zapadają. Z drugiej strony ja byłem już na tym molu i tutaj jest raptem paseczek. Tutaj na tym zdjęciu z satelity widać, że jest dość szeroka ta plaża, natomiast w tym roku to jest raptem 1,5 metra, dlatego tutaj w ogóle będzie ciężko poszukiwać, bo patrzałem, że tutaj na tej promenadzie są, nie na promenadzie tutaj, tylko zaraz tutaj, może to będzie widać tutaj z lotu ptaka, tak, widać ten cały płot i on jest z zbrojeniem z żelaza, a tutaj znowu jest, proszę was, ta słona woda i słona plaża, a to jest, jak powiedziałem, coś okropnego dla wykrywacza, dlatego głównie się skupię tutaj na poszukiwaniu. Dokładnie tutaj, w tym rejonie. Najbardziej przy wejściu. Zaczynamy od złotówy. Ale nowa. 2017. Powiem wam, że długo, długo nic i mówię, idę do jakiegoś wejścia. Tu jest jakieś takie dzikie wejście. I 50 groszy na wierzchu. I pochodzę tutaj. Tutaj se nogą przyryłem. A tu złotówa wyleciała. Złota złotówa. Była ta złotówa, która tam wyleciała. A tu jest coś kolejnego.
O, już to widziałem. Już to widziałem. Piątka. Czyli już jest 3 zeta. Coś czuję, że tu będzie piątka. Piątka albo nie wiem co. Piątka albo jakaś mała moneta. O, jedynka. Kilka sygnałów koło siebie. 94. 94. Tu będzie kilka monet. Dwie dwójki chyba na bank. Dobra, mamy dwójkę. Odkładamy tutaj. Znowu coś czuję. 20 groszy. I tu była jeszcze jedna dwójka, prawda? Nieprawda, tylko jest kolejna dwójka. I zobacz, <laughs> ale fajne. I chyba tyle. 2, 4, 20. Lubię, jak są tak w jednej kupce. To naprawdę jest takie miodne. Zobaczmy. Widzę rancik 50 groszówki. No warto koło wejść chodzić. Bo tam to łaziłem z jakieś 30 minut i cholera 10 groszy chyba wpadło. 8, 3, grosz czy 5 zł. Chyba grosz. Coś czułem, coś czułem, coś czułem. Grosz. Grosz czy 5? Nie, 5. Piątka! No to mam w jakieś 20 minut. Mam już ponad dychę. I zaraz koło tej piątki to będzie 10 groszy gdzieś. Ta. Tak, klapki już zawsze będę przy sobie nosił, a tutaj mam sygnał 92. I tu też coś jest. Ciekawe, czy to będzie dwójka. Chociaż jak dwójka, to to nie brzmi. A jednak. Czy nie jednak? Jednak dwója. A koło dwój? A koło dwój 20 groszy?
20, nie 10. 20. 2,20 znowu. Coin spill z angielskiego. Tak chyba się to mówi, nie? Zobaczmy, czy to tylko tyle? Czy aż tyle? Tu widać ślady po tej maszynie, co przejechała, co grabiła. Tak mi się wydaje. Takie rowki widzicie proste? Zobaczymy, czy coś tutaj trafię. To jest cisza w eterze. Pierwsza przerwa. I mamy 11, 12, 13, 14, 15 zł. Coś koło 15 zł mam na razie. Na baterię się wróciło na bank. Teraz idziemy dalej. Jadę dalej, teraz podjadę na plażę w Orłowie, tylko idę jeszcze coś zjeść i potem na ten Orłów wpadnę z tego względu, że zbyt mało tutaj znalazłem. I jeszcze jest młoda godzina, jest godzina 14, chyba 40, coś koło tego. Także można jeszcze śmiało podskoczyć do 18, 19. Teraz tutaj ten kawałek plaży będziemy czesać. A czemu mówię będziemy? Bo jest z nami Artur.
Cześć.
I Artur tak naprawdę pokazał mi tutaj te miejscówki na mapie i powiedział, że warto je odwiedzić. Także zobaczymy, czy nie kłamie. <laughs> Kłamiesz? Nie. <laughs> To idziemy sprawdzić. Patrzcie, kitram klapki. Ciekawe, czy ktoś się skapnie, żeby stąd je tutaj wyciągnąć. Mam nadzieję, że nikt nie będzie patrzał pod ten. Najwyżej mnie pies osika, ale pies może ojstać, ale byle mnie nie ukradli. Pierwszy sygnał. I co to? 10? 10? Czy nie 10? 10. Wpadła pięsiona. Proszę bardzo, jakieś takie na ryby, stalowa linka. Kawał stopionego ołowiu. Bardzo ciężki. 68, 69, 50 groszy?
Złotówa. Ale jaka stara. Proszę bardzo, łuska ze zbitą spłonką, która się rozkłada. Proszę bardzo, piękny Mickiewicz.
Mama się boję. No to się złap, a nie.
Dycha.
Ja się boję.
50-groszówka. I skąd tutaj będzie tego więcej, takich jakichś łusek czy tej monet z PRL-u, bo podmywa od ten ocean, Boże. Morze to podmywa i potem zabiera ten cały urobek i tutaj rozciąga. I tutaj na tym pasie będą te rzeczy, nie? Leży se 50. 70 i to będzie złotówa. Tylko gdzie ona jest? Warstwami, warstwami. Warstwami. Czuję coś? Nie czuję? Jak z dnia świra. Gdzieś. Widać ją. Widać ją. Widać. Mój skarb nikt nie widzi. Nikt nie widzi, tylko ja. No i kolejna. Nie wiem, która już. Natomiast taki niepewny sygnał. I kolejna. Tak to wygląda, moi drodzy. Ruszyłem szłapą i widać rant. 50 czy złotówa? Złotówa, no kurka wodna. <laughs> Tyle złotów pod rząd, no. Co to jest kolejna? Ano kolejna. <laughs> I chyba jeszcze jedno coś jest.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My pana rozpoznajemy.
<laughs> Kryjówka zdała egzamin. Nikt się nie szczaił. Tak to się robi. Po co łazić i szukać wykrywaczem, jak leży na glebie? Moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie tego dnia. Wypadu na trzy plaże w zasadzie, bo jeszcze byłem na trzeciej plaży z Arturem, natomiast tam się nawet wykrywacza nie dało ustawić z tego względu, że tam był blisko, strasznie była wąska ta plaża i blisko tej plaży był mur, który był zbrojony i tam tego żelastwa było w tym zbrojeniu chyba bardzo dużo i po prostu od strony morza, od zmineralizowania mi wykrywacz wył, a od strony lądu wył mi po prostu od tego płotu i nie dało się wykrywacza dostroić. Można było chodzić na jednym pasku i tam wtedy mniej więcej jak się spompowało do gruntu, to się dało, natomiast w jednym, nawet w jednej płaszczyźnie się nie dało łazić w takim sensie, że no, trzeba było stroić co 20 cm wykrywacz. Dobra, ale ja nie o tym. Podsumowanie wczorajszego dnia.
Udało się znaleźć 5, 11, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3. Z 25 zł, coś koło tego, plus minus. No jest to słabiej aniżeli dwa ostatnie wypady, ale zawsze coś. Żyć by się z tego nie dało. Chociaż za 25 zł dałoby się przeżyć, no. Ile ja wczoraj wydałem? Nie no, trochę wydałem wczoraj, bo musiałem kupić, zapasy zrobić. Tutaj mam pełno rzeczy i tak dalej. Sobie to wszystko uzupełniłem, bo teraz będę jechał nad jakieś jeziora. Miało być już odcinek z jeziora, ale jednak był jeszcze z morza. Teraz jadę nad jakieś jezioro i zostanę nad nim troszeczkę dłuższy czas, z tego względu, że muszę się ogarnąć. Ale was to nie powinno interesować. Jak was takie coś interesuje, to zapraszam na dzienniki Odyna. Czemu ty mi się obracasz? A z wami chciałbym się już pożegnać, także jak się podobało, pozostawiać pierdółki. Jakbyście chcieli zniżki na detektory, to wpisać na znalezionewwodzie@interia.pl. I z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!